Wieża Pęgów, sponsor Pomot, spuściliśmy wszystkim łomot. Witam Was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie na podsumowaniu Ekstraligi Szachowej w 2025 roku. Podsumowaniu i przy okazji też analizie rundy dziewiątej, bo zakończyły się rozgrywki ekstraligowe. Kiedy nagrywałem analizę rundy ósmej, to wspominałem jeszcze o fakcie, że moja drużyna w chwili nagrywania materiału rozgrywa jeszcze swój mecz, natomiast łomot, który faktycznie sprawiła pomot Pęgów, stał się faktem, bo wczorajszy mecz z rundy ósmej został wygrany, co oznacza to tylko tyle i aż tyle, że na rundę przed, niezależnie od wyniku, nawet gdybyśmy oddali dzisiaj 6 walkowerów, Wieża Pomot Pęgów wygrywa Ekstraligę, drużynowe Mistrzostwa Polski w 2025 roku. I jest to jakieś nowe osiągniecie. Nowe osiągnięcie dla mnie, bo jeszcze w drużynowych Mistrzostwach Polski po medal nie sięgnąłem. Wygrałem pierwszą ligę wraz ze swoją drużyną z Zagłębiem Dąbrową Górniczą, ale w szachowej Ekstralidze to dotychczas grałem. To dotychczas był chyba mój trzeci udział chyba w szachowej Ekstralidze i dotychczas dwa razy z tej Ekstraligi spadałem. Więc niezależnie od tego, co się tutaj wydarzy w partii z Pawłem Sowińskim, Wieża Pomot Pęgów wygrywa, więc sukces jest spełniony. Natomiast jeszcze o jednym małym sukcesie, którym nie wspominałem Wam w przeciągu całego turnieju, nie wspominałem, a po tej partii wspomnę, więc zostańcie proszę koniecznie, bo będę miał dla Państwa bardzo ciekawy komunikat. Moim przeciwnikiem, tak jak możecie też zauważyć, trochę się sceneria zmieniła, moi drodzy, tak, ja już jestem na małym urlopie, postanowiłem, że zrobię sobie mały <laughs> wypad w góry. Akurat z Białegostoku nigdy mi nie <laughs> jest po drodze jakoś w te rejony, a jak już byłem w Chotowie, jak już byłem na Podkarpaciu, to uznałem, że w sumie czemu nie, na kilka dni wypad w góry jeszcze chyba nikomu nie zaszkodził. Moim przeciwnikiem Paweł Sowiński, czyli... Oj, ale teraz nie chcę skłamać. Nie chcę skłamać, natomiast Paweł Sowiński jest albo... Nie, chyba nie jest aktualnym, bo aktualnym mistrzem Polski, mistrzem świata do lat 14 jest Patryk Cieślak. Natomiast Paweł Sowiński jest byłym mistrzem świata do lat 14. Jeden z, można powiedzieć, najbardziej progresujących zawodników młodego pokolenia w Polsce. Paweł jest z rocznika 2010, już posiada tytuł IEMA, posiada w swoim dorobku jedną normę arcymistrzowską, ranking 2450, groźny, utalentowany, zdolny, chodzący na siłownię zawodnik.
Partia o 9 rano, więc i też w szykach Polonii Wrocław były często robione zmiany na piątej szachownicy, więc kiedy zerknąłem o tej 7:30, 7:40 kojarzenia, zobaczyłem, że gram z Pawłem, to sobie przygotowałem jakiś taki główny zarys raczej sobie postanowiłem. Nie opracowywałem może żadnych konkretnych linii, tylko postanowiłem, ok, na to zagram to, na to wybiorę to, na to odpowiem w taki sposób. I na E5 tak sobie pomyślałem, bo Paweł faktycznie grywał E5, że w sumie kiedy już tak naprawdę nie mam nic do stracenia, niczym nie ryzykuję, nie ryzykuję przegraną drużyny, to słuchajcie, odpalę starą, dobrą partię hiszpańską na rzecz partii szkockiej, na rzecz partii włoskiej, którą też oczywiście ostatnio graliśmy. Partia hiszpańska, no cóż, oczywiście debiut stary jak świat już Capablanca w latach swych świetności partię hiszpańską stosował. Myślę, że warto jest mieć w repertuarze to otwarcie, ale jest ono piekielnie rozbudowane, szczególnie kiedy współczesna teoria rozwija się w takim, a nie innym tempie. A6, goniec A4, skoczek F6, krótka roszada, goniec E7 to jest takie najbardziej też klasyczne, najpopularniejsze ustawienie w partii hiszpańskiej, gdzie wieża E1 jest ruchem głównym, natomiast ja postawiłem na takie nowoczesne podejście do partii hiszpańskiej, czyli posunięcie D3, które trochę niegdyś miało na celu uniknięcie głównych linii teoretycznych, ale nawet dzisiaj pozycje po D3 są bardzo rozbudowane. Paweł jak gdyby nigdy nic, wchodzi sobie, mimo tego, że ruchu D3 nie grałem chyba już naprawdę z kilka dobrych lat, to on nadal gra od ręki B5, ja muszę wycofać się gońcem na B3, krótka roszada, A4 i B4. Tutaj akurat jest duża rozbieżność, bo tutaj czarne mogą zagrać goniec B7, wieża B8 i właśnie posunięcie B4. I muszę przyznać, że nie do końca wszystkie warianty pamiętałem. Więc mniej więcej od tego ruchu grałem na głowę. Kojarzyłem jeszcze posunięcie A5, które jest fajnym pomysłem na zafiksowanie tego piona B4. W ogóle co tutaj białe chcą robić? Bo cóż, odeszliśmy od naszego standardowego planu wieża E1, który ma służyć generalnie temu, żeby białe zajęły centrum poprzez C3, D4. Skupiam się jednak na takim ustabilizowaniu sytuacji w centrum i też trochę wyczekaniu przeciwnika. Zadaję mu pytanie, co te czarne chcą robić. Czarne grają normalnie D6, na razie otwierają swojego gońca, wzmacniają centrum. Ja zagrałem H3. Ja zagrałem H3 po krótkim namyśle, ale jednak jakimś. Ten ruch wydaje mi się być zawsze, zawsze w porządku.
Bo cóż, nie dopuszczamy do ruchów typu goniec G4, natomiast jest cień szansy, że ten ruch w tej pozycji może być troszeczkę, troszeczkę za wolny. Bo jeśli zagrałbym od razu skoczek D2, to goniec G4 i tak raczej czarne nie chcą tak grać. Dopiero po jakimś czasie do mnie to dotarło, że H3, goniec H5, trzymanie tego związania wcale nie jest takie dobre tutaj dla czarnych, bo często też ten goniec jest przeganiany za pomocą manewrów wieża E1, koń F1, koń G3. Postanowiłem też w ogóle włączyć pasek obok, bo ja dzisiaj chcę opowiedzieć o partii, podsumować cały turniej i jeszcze właśnie wspomnieć o tej jednej niespodziance. Więc dzisiaj odcinek będzie trochę, no można powiedzieć, bogaty w treści. No i też jak odpalę sobie książkę debiutową, to książka debiutowa tutaj jasno wykazuje, że ruch skoczek BD2 jest popularny. Ruch H3, co ciekawe, w książce lichessowej no, istnieje, ale 24 partie widzę, a z kolei po skoczek BD2 225, czyli niemalże dziesięciokrotnie popularniejszy jest ruch koń D2. Ja zagrałem H3, Paweł zagrał wieża B8, co też jest w sumie całkiem typowe, żeby jakoś tego piona próbować atakować. Ja zagrałem skoczek D2, żeby na wieża B5 mieć zawsze opcję zagrać skoczek C4 i tego piona bronić. W partii poszło goniec E6. I tutaj się zastanawiałem, bo jak patrzyłem kiedyś podobne struktury w partii włoskiej, jak może kojarzycie partię z Basem Amin z Bundesligi, to tam często bardzo aprobowane przez silnik jest bicie na E6, F bije E6 i granie sobie struktury tego typu, że tam niby ta linia F jest otwarta, niby czarne mogą coś kombinować na skrzydle królewskim, ale w gruncie rzeczy tak naprawdę żadna krzywda czarnym się nie dzieje, żadna krzywda, tak, białym się nie powinna tutaj dziać. Ja jednak nie chciałem jakoś aż tak bardzo forsować wydarzeń. Zagrałem goniec C4, posunięcie, które wiecie, atakuje słabego piona, zadaję czarnym jakieś pytanie i czekam na odbicie na C4, bo ja bym bardzo chętnie odbił sobie na C4. Oho, internecie, proszę nie zawiodź mnie. Skoczek bije C4, bym sobie zagrał i wiecie, skoczek broni piona, jakieś tam atakuje pionki centralne, na pewno na taki obrót spraw bym nie narzekał. Ale Paweł na razie zagrał hetman C8, obronił sobie piona. Ja zagrałem taki typowy hiszpański ruch wieża E1. Też trochę właśnie też czekam na to, co zrobił czarny. Na pewno powstrzymuję poniekąd ruchy D5. Zawsze jakieś takie uderzenia w centrum teraz się skończą po prostu stratą piona centralnego. Oczekiwałem jakiegoś ruchu jak H6, jakiegoś ruchu, wiecie, wieża D8 albo wieża E8, goniec F8, że tak jak ja sobie stoję, to czarne również będą sobie stać. Paweł jednak dosyć szybko zdejmuje tę presję. Gra goniec bije C4, co wydawało mi się akurat niezbyt konieczne, bo ja bardzo chętnie, wiecie, usunę sobie tego skoczka i swojego gońca gdzieś wyprowadzę, więc uznałem to za miły prezent. Skoczek bije C4 i posunięcie B3.
które miało wprowadzić jakieś może małe zamieszanie w moim obozie. Nie przejąłem się jakoś jednak tym za specjalnie. Przede wszystkim nie muszę na B3 bić. Zagrałem posunięcie C3, które ja często i tak chcę zagrać, kiedy jest ten pionek na B4. Pion C3 stoi tutaj w pozycji białych bardzo dobrze. Ogranicza on pole D4 przede wszystkim i być może potencjalnie kiedyś będziemy walczyć o centrum właśnie samemu grając D4. Więc ruch B3 to taki trochę mini dar z niebios, no bo to wymusza wręcz na mnie ruch C3. Pion z B3 jest małą słabością, ale no zobaczycie za chwilę, co się tutaj wydarzyło, bo Paweł sobie zagrał wieża B5, atakuje piona, cały czas broni swojego. Ja postanowiłem, że wyprowadzę sobie gońca na G5, hetman B7, na taki pomysł czarne trafiły. W trakcie partii myślałem, co robić po hetman E6. Jakoś ten hetman jest bliżej ludzi, jest bliżej centrum. Być może wspomoże kiedyś ruch D5, a może powstrzyma też ruch D4, na które czarne <laughs> mogą zaplanować wzięcie darmowego skoczka. Ale w partii poszło hetman B7, ok. Skoczek FD2 z małą łapką. Łapka polega na tym, że jeśli czarne zagrają na przykład niepozorne H6, to ja robię bum bum i skoczek A3. Ta wieża, moi drodzy, ile ma tlenu? Mało, bardzo dobra odpowiedź. Wieża bije A5, skoczek bije B3 i zobaczcie, że ta wieża jest uwięziona. Wieża A4. Po wieża A4 możecie powiedzieć mi, jaka taktyka wygrywa tutaj materiał. Napiszcie w komentarzu, proszę, co tutaj dla białych wygrywa. Ja wam na razie tego nie zdradzę. No bo Paweł tak nie zagrał. Paweł zagrał posunięcie wieża B8, gdzie dziwnym jest troszeczkę to, że tak straja się po zamkniętej linii broni tego piona. Oczywiście pozycja czarnych jest bardzo solidna. Ja zagrałem skoczek F1, bo ruch ten przygotowywał pułapkę, ale też miał na celu przeprowadzenie tego skoczka. Ale moi drodzy, po skoczek D7, słuchajcie, pada propozycja remisu. No i teraz tak. Od razu bez ceregieli powiem, że tę propozycję remisu przyjąłem. Powód był jeden, w zasadzie tylko i wyłącznie jeden powód, o którym sobie za chwilę powiemy. Wróćmy do szachów na razie jeszcze. Pozycja moim zdaniem jest jak najbardziej do gry. Widzicie, że ten biały pasek nie wychyla się jakoś za bardzo. Jest oczywiście troszeczkę jest jakaś tam minimalna przewaga białych, ale z jednej strony szału nie ma, z drugiej strony oczywiście jest to pozycja jak najbardziej do gry. Tak jak mówię, trzy figury strzelają w piona. Mój skoczek na C4 stoi bardzo dobrze. Kiedyś mogę oprzeć jakiś swój plan o posunięcie D4. Mogę sobie grać w szachy. No i teraz pytanie, dlaczego ja nie zagrałem w szachy? Czy to z lenistwa, czy jakiegoś strachu? Ja bym powiedział, że nie. To był czysty pragmatyzm. No i teraz, moi drodzy, o co chodzi? Czym jest ta niespodzianka? Bo faktem staje się to, że remis w tym turnieju kończy ten turniej i po tym turnieju zarabiam 3 oczka rankingowe. Co to oznacza? Oznacza to, że na lipcowej liście wyląduję z rankingiem 2551, czyli przekraczam barierę 2550. Co to w ogóle oznacza? Bo przekroczenie tej bariery nic nie daje, poza jednym faktem. I chciałbym, żebyśmy sobie teraz zmienili scenę. Zmienili sobie scenę, konkretnie rzecz biorąc, na tę scenę. Tak, moi drodzy, tu widzimy komunikat Mistrzostw Świata w szachach szybkich i błyskawicznych. Taka nagle dziwna zmiana jest tej scenerii. Natomiast wy jeszcze na Kosakchessie nie doświadczyliście tego turnieju. Ja grałem na Mistrzostwach Świata w szachach szybkich i błyskawicznych dwukrotnie. Raz, kiedy te mistrzostwa odbywały się w Warszawie w 2021 roku i tam otrzymałem dziką kartę, jako że byłem zawodnikiem z federacji organizatora, a drugim razem w 2023 roku w Uzbekistanie, kiedy to zostałem mistrzem Polski w szachach błyskawicznych. No i teraz właśnie chciałbym, żebyśmy przeszli sobie do punktu drugiego, bo tu akurat te, że tak powiem, podpunkty, które świadczą o możliwości grania w tych mistrzostwach, nie zmieniają się od lat. Ja w 2023 roku zagrałem na bazie tego drugiego podpunktu, czyli byłem aktualnym mistrzem Polski w dowolnym formacie gry. Wtedy akurat zostałem mistrzem Polski w szachach błyskawicznych. Ale zobaczcie też ten pierwszy podpunkt. Zawodnicy o rankingu co najmniej 2550 w dowolnym z 12 miesięcy, bo mistrzostwa te odbywają się pod koniec roku, czyli tak naprawdę od listy styczniowej do listy grudniowej, kiedy mamy w dowolnym formacie szachów klasycznych, szybkich albo błyskawicznych ranking 2550, co u mnie się pojawi na liście lipcowej 1 lipca 2025 roku, będę miał możliwość wzięcia udziału w Mistrzostwach Świata w szachach szybkich i błyskawicznych. Tegoroczne Mistrzostwa Świata w szachach szybkich i błyskawicznych odbywają się w Katarze, więc no nie ukrywam, że chciałbym wziąć w nich udział, chciałbym pokazać się z dobrej strony, ale też chęć po prostu jakaś poznania trochę nowej kultury, znalezienia się w kompletnie innym Z dala od takich europejskich tradycji miejscu byłoby na pewno super doświadczeniem. Ja myślę, że też bardzo chętnie byście chętnie zobaczyli jakieś vlogi z Kataru czy jakieś analizy. Jeśli chcecie, to możecie dać znać, czy chcielibyście zobaczyć Kosaczka w Katarze, bo myślę, że ja bym samego siebie tam chciał zobaczyć. I ten remis, moi drodzy, bo ta myśl pojawiła się w mojej głowie w zasadzie, no tak, no kiedy pojawiła się ta czerwcowa lista z rankingiem, kiedy byłem 2548, a wiem, że udział w Mistrzostwach Świata to jest super wydarzenie, bo to są te Mistrzostwa Świata, moi drodzy, to jest komunikat tych Mistrzostw Świata, gdzie Magnusa wywalono z turnieju za dżinsy. Wiecie, to jest ta jeansowa afera, to są te mistrzostwa, tam gra Magnus Carlsen i gra tam Hikaru i w ogóle te wszystkie ziuty. Wszystkie ziuty i Kosaczek mógłby też grać z tymi ziutami. I remis w dzisiejszej partii z Pawłem Sowińskim był tak naprawdę przyklepaniem, czy też nie podejmowaniem takiego ryzyka, no bo przegrana w partii z Pawłem Sowińskim odbiera mi tę możliwość. Oczywiście ranking 2550 mógłbym wbić być może później, ale nie widzę potrzeby ryzykowania, kiedy wiem, że mogę załatwić temat tu i teraz, więc uznałem to za decyzję pragmatyczną i myślę, że wybaczycie mi w to w czasie, bo jeśli wszystko dobrze pójdzie, to pod koniec roku widzimy się właśnie w Katarze. Wróćmy jeszcze jednak do Ekstraligi, gdzie, no właśnie, moi drodzy, bo ja Wam wspomniałem o tym, że Łomot, wieża Pęgów Pomot spuściła drużynom Łomot. I proszę zobaczyć, wieża Pomot Pęgów pierwsze miejsce. Wygrywamy Ekstraligę, moi drodzy, z 3-punktową przewagą nad drużyną z drugiego miejsca, nad drużyną z Raciborza. 16 dużych punktów. Wygraliśmy 7 meczów i 2 mecze zostały zremisowane, w tym właśnie dzisiejszy z Polonią Wrocław. Absolutna dominacja, co też możemy zobaczyć. W sumie nawet możemy wejść w indywidualne wyniki. Bardzo dużo meczów, aż 5 meczów wygraliśmy minimalnym stosunkiem 3,5, 3,5, 2,5. Mieliśmy często tam jednego bohatera, po dwóch bohaterów. Często zdarzało się, że może nie często, ale zdarzało się, że gdzieś ja przechylałem, że mój wynik decydował o zwycięstwie drużyny, czasami kogoś innego. Cieszę się, że naprawdę byłem takim solidnym fundamentem tej drużyny, co też możemy zobaczyć w tym miejscu, moi drodzy, bo tutaj się okazuje, tu mamy wyniki na szachownicach. Już pomijając fakt, że KosakChess wygrał piątą szachownicę, to możemy jeszcze zobaczyć, że byłem najlepiej punktującym zawodnikiem całej Ekstraligi. Oczywiście, wiadomo, grałem na piątej szachownicy, więc miałem trochę łatwiejsze zadanie niż zawodnicy z szachownicy pierwszej, ale no cóż, no. <laughs> Fakty są fakty. Na piątej szachownicy uwierzcie mi, że też nie było prosto. Możemy zobaczyć, że w czołówce mamy aż trzech zawodników, najlepiej punktujących zawodników w całej lidze, aż w top 4, aż trzech zawodników z Wieży Pęgów. Właśnie ja, Wolodymyr Oniszczuk, który wygrał trzecią szachownicę, Wojciech Moranda, który wygrał szachownicę czwartą. Więc to pokazuje naprawdę realną dominację naszej drużyny. Bardzo się cieszę, że mogłem reprezentować barwy Wieży Pęgów. Miałem tam styczność naprawdę z fajnymi ludźmi. Ostatnie kilka dni, kiedy już te emocje zeszły i wiedzieliśmy, że wszystko idzie w dobrą stronę. Spędzaliśmy też we wspólnym towarzystwie i naprawdę było sympatycznie. Także widzowie, mam nadzieję, że wybaczycie mi tę trochę moją słabszą dyspozycję na koniec turnieju, ten remis w ostatniej rundzie. Mam nadzieję, że wynagrodzę to jakimiś vlogami z Kataru i co ważniejsze, jakimiś dobrymi partiami tam rozegranych. Tak, mam nadzieję, że wszystko pójdzie po dobrej myśli. No nic się nie zapowiada, żeby miało się zepsuć. A kiedy wiem, że będę miał możliwość wzięcia tam udziału, to będzie mnie to motywowało na pewno do dalszej pracy nad szachami. Także co widzowie, ja idę sobie trochę pochodzić po górach, trochę sobie odpocząć. Ja Wam wszystkim bardzo dziękuję za obecność, za pisanie komentarzy, mimo tego, że trochę mniejsze liczby robiły filmy z szachowej Ekstraligi. Ale to chyba dlatego, że wiecie, jest cieplej na zewnątrz, też ludzie chcą spędzać właśnie więcej czasu spędzać w jakiś aktywny sposób, grają sobie w piłeczkę, nie spędzają tyle czasu przed elektroniką, więc super, nie przejmuję się tym. Większe zasięgi się na pewno robi, jak jest zimno i nie chce się wychodzić z domu i YouTube jest jakąś świetną atrakcją, jak najbardziej to rozumiem, ale stali widzowie również byli nowi widzowie, pisaliście komentarze, bardzo wam za to dziękuję. Nie przestawajcie, proszę, niedługo się widzimy na relacjach z kolejnych turniejów, widzimy się na streamach. Tak, widzowie, tak, tak. <laughs> Dziękuję Wam bardzo. Do zobaczoska? Do zobaczonka? Nie, do zobaczonka, do zobaczonka. Trzymajcie się, pa pa.